Eee, wybiorę najbardziej opresywny, opresyjny temat dlatego. Pyk. Eee, black. Baby. O, o, nie, zrobimy jak system niszczy dziecko, będzie takie kluczowe. Takie, takie kluczowe, może takie dzie- dzie- dzieciowe. Jak system niszczy dziecko. Wzorce narzucane przez społeczeństwo. Dobrze. Grubo widzę idziemy. Eee, otoczenie. A? What? A, lol. Przepraszam. Tak. Otoczenie kształtuje człowieka. Patologia rodzi patologię. Promocja patologii? What? Ciężkie życie. Dobra, zróbmy promocję patologii. A co mi tam? Promocja patologii. Eee, nie wiem, jak to ma przejść, ale ciężkie życie. Eee, aborcja L G B T Q. Eee, mogę wrzucić aborcję, ale nie wiem, jak to, jak to ma się do Arcane. Myślę, że odjeżdżasz trochę do Z. Eee, będzie trudniej, będzie trudniejszy tego. Eee, do czego to bingo? Całkiem dosłownie masz temat na ekranie. Jak system niszczy dziecko. Mogę jeszcze dodać tutaj. Sru. Będzie widoczne teraz. W Arcane nie ma wątku L G B T Q? Jest, ale nie wiem, jak to się odnosi do niszczenia dziecka. Brak nadziei na lepsze jutro. Eee... Dzieci dzisiaj wcześniej wchodzą w dorosłość. Eee... Bunt dziecka, dobrze, o. Bunt dziecka mi pasuje. Eee... Zabijanie wybitnych... Jezus Maria, dobrze, jak chcecie. Eee... Coś tam, coś tam Harley Quinn.
Eee, klasy, konflikt klasowy, o. Eee, no, słuchajcie, to jeszcze cztery, to jeszcze cztery potrzebujemy. Eee, społeczeństwo ignoruje wyrzutków. Eee, seksualizacja niech będzie. Poszalejmy. Brak uwagi rodziców, no jak są martwi, to, to nie dają uwagi, to prawda. E, jakby to, to tego. Wychowa- o, zrobimy wychowanie bez rodziców. I jeszcze, jeszcze opresyjna policja i do, do kompletu? Nie, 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 bez żadnego e, rewolucjonizmu. A ja nie wiem, czy są spoilery do Arcane Dozy. E, e, jakby nie oglądałem tego wideo, dlatego zrobimy, dlatego robimy tego. Nie no, policja. Opresyjna policja i koniec. A... Nie, nie, nie będziemy robić więcej, bo wyjdzie nam, wyjdzie nam dwadzieścia, wyjdzie nam dwadzieścia pięć pól i wtedy będziemy musieli dziewięć jeszcze wymyślić. A osta- to ostatnio, ostatnio z tymi dwudziestoma, dwudziestoma pięcioma to była gruba jazda, więc darujmy sobie tym razem. Eee, dobra, ja sobie generuję kartę, po czym w, oddaję link w wasze ręce, możecie sobie też wygenerować karty. Pamiętajcie, jak będziecie mieć bingo, krzyczycie bingo na kanale i jedziecie. Yasuo to jest fajny samuraj, wiem, bo grałem w tego, wiem, bo grałem w Legends of Runeterra. Jest super i jest potężny i ma dwa miecze. Tyle wiem. W LoLu to często postać toksycznych osób. O nie. Dobra, szanowne osoby, czy mamy, czy mamy już... Załoga się załadowała, karty wygenerowane, pobrane i w ogóle?
Fajny jeszcze, lubię cię.
O, dziękuję, Anonymous.
Dziękuję, dziękuję. Dara, dara, dobra. Mamy kartę. E, tutaj i tutaj mamy Arcane. A, i to co powiedziałem, że you didn't. Szymek sobie wziął e, klip z tego, z innego serwisu i nie ma żadnej atrybucji w opisie. Na to się, na to, na to się tego. A Norekeł, spokojnie, będziemy, będziemy robić pauzy i będziemy wypełniać.
Filmowe adaptacje gier nie mają zbyt dobrej sławy i wyrósł już wokół nich pewien stereotyp produkcji niskiej jakości, czego
Kurde, trzeba było naprawdę coś o grach komputerowych jeszcze wstawić.
zdecydowanie nie można powiedzieć o Arcane powstałym w oparciu o popularne League of Legends. Być może dlatego, że nie ma w nim praktycznie żadnego przełożenia między rozgrywką a
E, jakby akurat Mortal Kombat był jednym z lepszych filmów na podstawie gier, bym argumentował, ale...
serialem. Ze świata gry czerpie on jedynie realia i postacie, w których losy opowiada. W efekcie czego dostajemy barwną, artystyczną, okraszoną lekkim komentarzem społecznym opowieść o tym, jak osobiste traumy i złe wzorce w połączeniu z realiami społeczeństwa klasowego i nierówności społecznych
Jest podział, podziały klasowe. A... Pa, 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 pa. Gdzie to mam? Konflikt klasowy. Złe wzorce? Wzorce narzucone przez społeczeństwo. Dobrze. Dobrze.
splatają się w wydarzenia, które niszczą dziecko. Partnerem odcinka jest Infact.
O nie.
Odcinek zawiera spoilery z serialu Arcane.
To masz swoją odpowiedź, Dozy.
Nastoletnią Powder poznajemy, gdy z rówieśnikami próbuje okraść dom w bogatej dzielnicy miasta. Jako najmłodsza z grupy ewidentnie jest tutaj na próbę, której nie zdaje. W pewnym momencie panikuje i wyrzuca łupy. Jak się szybko okazuje, nie jest to pierwsza tego typu wpadka, co przekłada się na to, że dziewczyna ma niskie poczucie własnej wartości, potrzebę wykazania się i udowodnienia, że nadaje się do brania udziału w podobnych akcjach.
E. E.
Czuje, że nie spełnia wymagań grupy, sprawia zawód tym, na których jej zależy. Wiecznie żyje w cieniu swojej starszej siostry, Vi. Ta, będąc wręcz agresywnie asertywna i przywódcza, jednocześnie bardzo dba o Powder. Stara się angażować ją do udziału w napadach i motywuje do majsterkowania przy materiałach wybuchowych,
No, stara się angażować siostrę do udziału w napadach. Love! Wspólne napady łączą ludzi.
do czego dziewczynka ewidentnie ma talent. Powierzchownie może to wyglądać jak ciepła, troskliwa relacja nakierowana na to, co najlepsze dla młodszej z sióstr. Patrząc jednak z boku, widać, że w istocie jest to zachęcanie dziecka do zabawy potencjalnie śmiercionośnymi narzędziami i brania udziału w aktywnościach narażających życie.
Z, o Jezus Maria, ale grubo pojechał teraz. Eee, No nie, nie, tutaj nic nie mamy, ale musiałem sprawdzić. Czy może pro... Nie, to będzie promocja patologii. To, to jest promocja patologii. Ciężkie życie? Jeszcze nie ma patologia rodzi patologię. Rozpędzasz się, Monkirsze. Na razie jest promocja patologii. I... Tak daleko jeszcze nie poszliśmy w tym, w tym, w tym, w narracji Szymona. Spokojnie.
Stawiając na oko dwunastoletnią dziewczynkę w sytuacjach, do których ta nie może być przygotowana. Co ostatecznie kończy się tym, że Powder, angażując się w coś, co ewidentnie ją przerasta, przez przypadek zabija dwójkę swoich przyjaciół. Warto jednak zauważyć, że ramy tej tragedii są silnie określone sytuacją społeczną. Vi, popychając siostrę do tego, co skończy się katastrofą, robi to w dobrej wierze i ze szczerym przekonaniem, że to powinny robić w życiu.
Mm.
Rodzice dziewczynek zginęli w
Okej, dobra, przepraszam, ale, ale e, chciałem, chciałem powiedzieć, że... Chciałem, chciałem powiedzieć jedną rzecz, bo jakby całkiem dosłownie to jest kłamstwo. Jakby Vi popycha ją do tego, żeby robiła swoje rzeczy, dlatego że, że ona jest w tym dobra, a dziecko musi się na czymś skupić. A, a popycha ją do robienia tych rzeczy, mówiąc całkiem dosłownie, nie jesteś za dobra w biciu się, ale jesteś dobra w tym, rób to. Więc I mean, całkiem dosłownie jej siostra mówi, żeby się nie uczyła bić. Ja nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co za bzdurna narracja, ale o, ja jestem pewien, że Szymon, że, że ktoś to inny oglądał. Chcę powiedzieć, że oglądam twoje wideo, bo nie mówisz jak Wojna Idei, jest to przyjemniejsze. To znaczy nie robię takich znaczących pauz, kiedy opowiadam o ważnych rzeczach. O to chodzi?
nieudanej rewolucji, w której wzięli udział. Wychowuje je Vander, przywódca rebelii, który chciał wywalczyć lepsze jutro dla ignorowanych i pogardzanych nizin społecznych, ale ostatecznie przeraziła go cena, jaką musieli zapłacić za to inni ludzie. Dzieci dorastają w dolnym mieście, biednej dzielnicy pełnej przestępczości, biedy i powszechności używek. A wszystko to dzieje się w bezpośredniej bliskości dostatniego i wygodnego górnego miasta, którego mieszkańcom zdaje się być bardzo wygodnie w ich poczuciu wyższości, co dodatkowo podkreśla brutalność stróżów prawa, którzy
Opresyjność policji, zdecydowanie. I społeczeństwo ignoruje wyrzutków, też jak najbardziej.
Eee... Brak nadziei... B, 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 b. Chodzi mi o to, że ja nie mogę czytać polskich gazet, bo się bardzo męczę językiem, a Szymon mówi, jakby czytał gazetę. Okej, to ciekawe. Otoczenie kształtuje człowieka? Eee... Chyba nie. Powiedziałbym, że nie. Czujecie, że było? Nie no, wychowali się z Wanderem. Na razie, na razie w tej części wideo jeszcze nie ma o wychowywaniu bez rodziców. Wander formalnie pełni funkcję rodzica.
Przemocą przypominają, kto tutaj rządzi. Dziewczynki wychowują się w zrozumiałej urazie wobec systemu, a gdy ich rówieśnicy i ludzie wokół przejawiają jawną pogardę wobec zasad społeczeństwa, które ma ich za nic, to również Powder i Vi naturalnie próbują realizować takie wzorce, na jakie są wystawiane.
Okej, społeczeństwo, tutaj zdecydowanie społeczeństwo kształtuje i, e, znaczy otoczenie kształtuje e, i ja mam bingo e, i bunt dziecka zdecydowanie. Nie wiem, gdzie miałaby być aborcja, szczerze mówiąc, ale przyjąłem, nie? Przyjąłem, co ja mam wam odmawiać? Dobrze, Wlubel.
Jednocześnie jednak warto zauważyć, że Dolne Miasto nie jest miejscem beznadziejnym. Mimo ewidentnych problemów społecznych, nasze bohaterki mają gdzie mieszkać, co jeść, mogą grać w gry, bawić się. Nastolatki dokonują kradzieży i rozboju nie z głodu czy konieczności zaspokojenia podstawowych potrzeb, ale z chęci wykazania się, zdobycia czegoś, co jest poza ich zasięgiem
Nieprawda? Kradną całkiem dosłownie dlatego, że chcą się, do, że, że, że chcą mieć z czego żyć i że chcą dołożyć swoją cegiełkę. To jest zresztą wprost powiedziane w chyba pierwszym odcinku, że kradną dlatego, że nie chcą jakby tylko czerpać korzyści, ale chcą jakby ponosić, dźwigać swój ciężar. O, to jest, to jest, to jest ładne określenie.
i poprawienia swojego losu, który mimo iż nie jest tragiczny, to widocznie gorszy niż mieszkańców bogatego i bezpiecznego górnego miasta. Oglądamy realia, w których nie ma systemu potwornego ucisku, który wymuszałby łamanie zasad, by przeżyć, ale system ogromnych nierówności, stwarzający warunki, w których łamanie zasad jawi się jako sposób na dawanie znać o swoich problemach. Jeśli grzeczne podążanie za systemem nie gwarantuje niczego poza pozostaniem na tym samym niskim szczeblu drabiny społecznej, a jednocześnie można zobaczyć ludzi, którzy z racji startowania z lepszej pozycji żyją na poziomie niemal nieosiągalnym, to młody człowiek nie będzie takiego systemu szanował. A jeśli jesteś zmuszony grać w grę,
Chciałem powiedzieć, że tak. Szymon, brak nadziei jak najbardziej. Chciałem powiedzieć w ten sposób. To brzmi jak e, Jakby ktoś chciał opowiedzieć, bar- sprzedać bardzo konkretną narrację i jakby ubrał ją w ten akurat serial. Bez jakby żadnego obejrzenia ze zrozumieniem tego serialu, bo jakby e, połowa rzeczy, które, które e, jakby on mówi, nie jest prawdą w kontekście tego, tego serialu. Jakby e, nie rozumiem, nie, roz, nie, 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 nie rozumiem tego. To jest przemycanie, to jest przemycanie w scenariuszu niby dotyczącym Arcane wartości, które nie są z tym serialem związane.
Której twoim zdaniem nie możesz wygrać, to równie dobrze możesz przewrócić planszę i rozrzucić pionki. Przemoc
Tylko że to nie jest, to, tylko że to nie jest wybór większości postaci.
zaczyna wydawać się konieczna do dokonania zmian. Jednocześnie jednak widzimy, że przedstawione realia społeczne nie są całkowicie jednoznaczne i nie jest to jedyny sposób na wywarcie pozytywnego wpływu. Eko, również wychowujący się w podobnych warunkach, nie dokonuje żadnych rozbojów, tylko normalnie pracuje jako pomocnik w lombardzie, a dorastając jest w stanie zbudować coś pozytywnego w postaci bezpiecznego schronienia dla ludzi wychowujących się w dolnym mieście. A jako główne zagrożenie w tych realiach uważa on nie znieczulice wyższych klas, ale lokalnych bossów czerpiących korzyści z normalizowania przestępczości i zalewających dolne miasto narkotykiem. Co
Okej, jakby... Potem zakładam maskę i... Znaczy... Jakby w ogóle cała narracja, jakby, jeżeli chodzi o Eko, jest dość niejednoznaczna. W sensie, w ogóle to hasło jest biedne, ale pracuje, to jest jakiś taki kurwa, co tu się dzieje, nie? Kto, kto wymyśla takie rzeczy? Eee, na zasadzie ładny robisz klasizm, Szymon, nie? Ale jednocześnie, jeżeli chodzi o całą historię Eko, eee, to bez większych spoilerów, jakby powiem, to jest osoba, która znalazła się w bardzo konkretnych warunkach, której bezpieczna oaza, której, inaczej, która stworzyła oazę, której bezpieczeństwo jest warunkowane przemocą, bo to bezpieczne miejsce jest okopane tym, że na zewnątrz tego miejsca się biją, nie chcę, nie chcę tłumaczyć więcej. Eee, I jakby to, że Eko walczy akurat z ludźmi, którzy, którzy rozsiewają narkotyki, to i z ludźmi, którzy, którzy w bardzo krzywy sposób jakby sięgają po siłę i sięgają po kontrolę, to nie znaczy, że jest pozytywnie nastawiony do wyższych sfer, tylko że re- próbuje regulować przede wszystkim problemy w swoim świecie. Zresztą nieufność w górę jest w tym serialu widoczna właśnie od Eko, więc this is bullshit.
Więcej, w społeczeństwie tym linie klasowe nie są zamrożone, a awans społeczny jest możliwy.
O nie, gówno prawda. Ten serial, ten serial jest jakby... O, to jest gówno prawda. Ja rozumiem, że, ten, że, że w serialu pojawia się Wiktor, który jest z Lower City i jest e, e, tego asystentem. E, ale Wiktor jest troszeczkę narzędziem narracyjnym w tym kontekście, a nie dowodem na to, że istnieje możliwość awansu, dlatego że on został tak naprawdę wyciągnięty do, do, do klasy wyższej, a, a nie, nie, nie jakby awansował jakąkolwiek naturalną, systemową progresją. A w związku z czym nie. A jeżeli, jeżeli chcemy naszego pięknookiego, kwadratowo brodego tego młodziana powiedzieć, że awansował klasowo, bo jakby um, jego rodzina robiła młotki, a on jakby staje się kimś super ważnym, no to też pamiętajmy o tym, że to nie jest kwestia tego, że system jest możliwy, tylko to jest kwestia tego, że on łamiąc prawo zrobił coś a, unikalnego i tym się wybił, ale to nie, nie oznacza, że drzwi do awansu społecznego są szeroko otwarte. Mm, Wiktor nie ma dużego awansu społecznego, sam narzeka, że nie może być nikim więcej. Nie, on, on mówi, że on nie chce być, że on nie chce być tylko asystentem. Tak. Jace jest cholernym libertarianinem. <laughs> Nie zapraszam do dyskusji. A oczywiście, jakby poziom niezrozumienia systemu, w którym funkcjonuje przez Jace'a, jest przerażający.
Dwudziestokilkuletni Wiktor, pomimo pochodzenia z dolnego miasta, jest asystentem profesora w akademii i ma posadę dającą mu pewien rodzaj władzy, a nawet nadzoru nad innymi ludźmi z wyższych klas.
To nie jest, a, to, to nie jest dowód na awans społeczny, na bogów.
Jego osoba jest jednak również przykładem tego, że pierwotne podziały klasowe i ich konsekwencje bywają znacznie głębsze, niż może się to wydawać na pierwszy rzut oka. Wiktor, mimo iż
No, przez połowę czasu Wiktor jest sumieniem e, e, jakby e, Jace'a, bo a my biedacy to coś tam.
ostatecznie staje się sławnym naukowcem, to jako biedne dziecko z nizin społecznych bawił się wraz z innymi w rzece, do której wylewano toksyczne ścieki, przez co teraz choruje i jest bliski śmierci.
Ale w sensie chcesz wejść na e, Voice'a, Bazu?
To, że ostatecznie został zaakceptowany przez wyższe sfery społeczne, nie zmienia tego, w jakich warunkach się wychowywał
Wiktora wszyscy mają w porównaniu, Jace jest wy, wyciągany wyżej, bo jest e, wygodne.
Eee, no to spoko, to, to zapraszam. Eee, dla części rodów rządzących jest pionkiem przez pół sezonu. Tak, i w ogóle jakby mnie raz za razem uderzało to, że z jednej strony eee, to, to, to jest jakaś taka w ogóle dla mnie dziura narracyjna troszeczkę w kontekście Arcane'a, bo um, na każdym kroku e, Wiktor e, jest jakby... Znaczy mówi się, że, że osiągnięcie związane z, z tym, z Hex... Ener, Hex Arcana? Hex... coś tam. E, mm, je, Hexcore, o właśnie, Hexcore. E, jakby jest jakby um, osiągnięciem tych dwóch... Hextech, o, tak, macie rację. Że, że, że to jest osiągnięcie dwóch gości, nie? Wiktora i Jace'a. Tymczasem raz za razem a jakby to Jace jest nagradzany za to osiągnięcie i o ile Wiktor tak czasem jakby mówi, no tak, tak, no nie, nie wyciągaj mnie na scenę, to istnieje milion powodów, dla, dla którego, e, dla których Wiktor powinien Jace'a nie trawić, e, za sam fakt, ile, ile fejmu kradnie e, Jace, nie? W sensie to, jak opowiedziana jest ta historia i to, że nie ma jakiegoś, jakiejś, jakiejś wrogości Wiktora w stosunku do Jace'a, jest co najmniej zaskoczeniem, nie?
I trwałego piętna, jakie to na nim odcisnęło, co stawia go w innej sytuacji niż ludzi wychowanych w górnym mieście. Wszystkie te niejednoznaczności w zrozumiały sposób nie są jednak widoczne z perspektywy nastolatków, które naturalnie chcą dostać coś od życia, co jak mówiliśmy kończy się tragedią, której nie jest w stanie przetworzyć nie tylko młodsza Powder, ale i starsza Vi, która nie potrafi zdzierżyć konsekwencji działań własnej siostry, mimo iż swoim przykładem sama ustawiła ją w sytuacji, w której ta była przekonana, że tego właśnie się od niej oczekuje.
Nieprawda. Było dokładnie odwrotnie.
Skutkiem czego porzucona Powder dosłownie wpada w ramiona pierwszego lepszego środowiska, które daje jej akceptację, poczucie przynależności i tożsamość. W ich dalszych relacjach bardzo widoczna jest też przy tym ciągła potrzeba potwierdzania tej akceptacji. Raz skrzywdzona i porzucona dziewczyna nie potrafi już zbudować poczucia pewności i bezpieczeństwa. Nie potrafi bezwarunkowo zaufać nawet tym, których uważa za rodzinę. I nawet jeśli nowi bliscy Powder szczerze się o nią troszczą, to jednak z uwagi na patologiczność tej grupy, tożsamość wytworzona wokół niej okazuje się toksyczna. Daje ona swobodę wyrazu, ale nie daje okazji do przepracowania starych problemów. Swobodna ekspresja jedynie przykrywa głębokie traumy, które gotowe są eksplodować po zetknięciu z niespodziewanym bodźcem. Mimo
Okej, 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 okej. Idziemy w bardzo ciekawym kierunku, ale ja... Patologia tworzy, rodzi patologię? No może być, no. To, to myślę, że teraz już, teraz już jak najbardziej.
I myślę, że ciężkie życie też już przerobiliśmy w tym, w tym tego. Dobrze, Adam Mary. Mamy już dwa bingo. Trzy bingo. Dozy podwójne bingo. Otoczenie kształtuje człowieka było. W Lubel double bingo. Bingo, bingo. No ale jeszcze nic takiego nie padło, Pączek.
Mimo iż Powder ułożyła sobie życie bez siostry, to nie może znieść nawet podejrzenia, że ta może mieć nowych bliskich i przyjaciół.
Marysieńka też ma bingo.
A ich ponowne spotkanie ukazuje, jak wielką dziurę w psychice dziewczyny pozostawiło poczucie bycia porzuconym przez osobę, która była dla niej wzorem. Daje to stan neurotycznego balansowania na krawędzi poczytalności, w którym nawet drobne bodźce grożą zachwianiem delikatnej równowagi i przechyleniem w obłęd. Dodatkowo jest ona rozdarta między korzeniem własnej tożsamości w postaci relacji z siostrą, a ramami, w których pozwolono jej wzrosnąć w postaci relacji do Silco i jego organizacji. Ta pierwsza wprowadziła ją do świata i obiecała w nim pokierować, ale nie dotrzymała słowa, a ci drudzy może i skierowali ją na destrukcyjne tory, ale bez nich była tylko niechcianym dzieckiem. Gdy środowiska te stają ze sobą w konflikcie, rozrywa to psychikę Powder i nie pozwala jej na stabilne samookreślenie. Aż ostatecznie powstała w ten sposób persona Jinx uzewnętrznia się wybuchami niemal losowej
Jak słyszę takie określenia jak samookreślenie w materiale Szymona, to bardzo czuję, że ktoś inny go pisał. Naprawdę. Jakby... A... Zupełnie, zupełnie nie czuję, że to jest coś, co Szymon jakby... Że to jest zdanie, które Szymon by sam z własnej woli wypowiedział.
przemocy i staje się niebezpieczna nawet dla jej nowej rodziny i jej samej. A na koniec przypominamy
Nope, to nas nie interesuje.